Widzieliście też, że sąsiad dom na różowo pomalował? No kurna, człowieku. No.
Ktoś mu może doradził tak. Albo była farba po dwa złote.
Panie, jaka jest najtańsza? No różowa. A to biorę, no. To Toyota Proace, solidne narzędzie. Tak kiedyś śpiewał klasyk o tym samochodzie. Całkiem nie wiem dlaczego, ale ta piosenka powstała bodaj w kolejce linowej, kiedy jechaliśmy na e, kolację. Później wraz z moim zespołem ułożyliśmy krótki utwór. Ten utwór wygląda tak.
To Toyota Proace, solidne narzędzie i dlatego wszystko dowiezione będzie. To Toyota Proace, solidne narzędzie i dlatego wszystko dowiezione będzie. To Toyota Proace, solidne narzędzie i dlatego wszystko dowiezione będzie. To Toyota Proace.
No właśnie, i nad tym samochodem się można odrobinkę też pozachwycać, chociaż jest to czysto użytkowa motoryzacja, to można stwierdzić śmiało, że... Ach, ta linia, ach, ta sylwetka, jak on stoi ten samochód, jak jesteśmy na zdjęciach, za każdym razem wychylam się z okna i mówię, ale ładny, ale jest skubany, jaki ma długi ten tylny zwis, ależ to jest piękne auto. Naprawdę, może jestem nienormalny, możecie tak mówić, ale ja się tym samochodem zachwycam, a mam go już ponad dwa lata. Dzisiaj opowiem Wam o samochodzie, który jest mój, po pierwsze, po drugie przejechał już pod moją i nie tylko moją nogą prawie trzydzieści tysięcy kilometrów, bo trzydziestotysięczny kilometr pokona właśnie dzisiaj. I jest samochodem po pierwsze używanym do transportu naszej ekipy. Ci wszyscy dżentelmeni, którzy stoją z tymi obiektywami, z tym dźwiękiem, z tym szkłem, z tymi statywami, oni na co dzień tym samochodem jeżdżą, ja też. Po drugie jest używany przez mój zespół nitoa, z którym jeździmy w trasę, którym jeździmy na koncerty, ładujemy go wtedy naprawdę po dach całym naszym instrumentarium. Po trzecie, jest używany czysto rekreacyjnie od czasu do czasu, wtedy kiedy na przykład trzeba pojechać na narty. Najdalsza jego podróż to włoskie miasteczko Olang przy słynnej górze Kronplatz, tysiąc pięćset dziesięć kilometrów od miasta stołecznego Warszawy. Szurnięte, pół na raz, wciągnięte nosem w sześcioosobowym składzie, plus narty, plus bagaż. Także zobaczcie, jak wielorakie zastosowanie może mieć taki samochód i dzisiaj bym chciał właśnie Wam, drodzy widzowie, tego ProAce'a nieco przybliżyć. No to rozpocznijmy w takim razie na troszkę nierównych, troszkę garbatych drogach, żeby pokazać, czy każdy bus musi tak na maksa rezonować w powietrzu. Pamiętajcie, że im większą kubaturę wozicie ze sobą, im większy samochód jest wewnątrz, tym bardziej słychać wszystkie dźwięki, które w tym samochodzie się wydobywają, bo rezonans jest po prostu coraz większy. Tutaj kubatura jest spora, ale nie taka jak w samochodach dostawczych. Jak widzicie, jest doskonale Szerokość tego samochodu przypomina nieco auto osobowe i wysokość tego samochodu przypomina nieco wyrośniętego suwa. A to, że jest kwadratowy ten samochód, prostokątny bardziej i że to wnętrze jest tak obszerne, no to już jest domena samochodów, które mm, służą takim celom jak ten Proace u mnie. To, co słyszę tutaj, to albo mój na maksa nieudany uchwyt do telefonu, który mam ochotę wypiórniczyć za okno, bo to jest to takie gówno, że po prostu tak mnie wnerwia, pogięte, nie rozkłada się i wywalę to w ogóle. Niech tego tu nie będzie. Może ktoś mi kupi kiedyś w prezencie taki, to, to se przymocuję tutaj, bo jeżdżę i się męczę z tym cały czas. Druga rzecz, która mi tutaj syczy trochę, to butelka oczywiście z napojem chłodzącym, bo tak zamierzam dociec, czy, czy będę słyszał jakieś niepokojące dźwięki, czy nie. Jest to Toyota, ale oczywiście wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, że bliźniaczy Citroën i bliźniaczy Peugeot Traveler oznaczają, że to auto jest produkowane we Francji. Czy to jest minus, czy to jest wada? Gdybym miał się nad tym głębiej zastanowić, to chyba nie, bo gdyby takie auto trzeba było opracować od początku, ono kosztowałoby milion pięćset, sto dziewięćset. Kiedyś vany produkował razem Ford Galaxy, Volkswagen Sharan i Seat Alhambra. Pamiętacie? W tych takich nieco niszowych segmentach tego typu fuzje są od dziesięcioleci stosowane i chyba dobrze, bo korzystamy na tym my, klienci, przede wszystkim cenowo. Te samochody różnią się od siebie tylko estetycznie. Technologia zastosowana jest dokładnie taka sama, ale z drugiej strony wyobraźcie sobie, pamiętacie diesla D cztery D w Toyocie Avensis i, i pochodnych? Kiepski silnik. Japoński diesel kiepski był po prostu i basta. Francuski H D I koncernu P S A? Bardzo dobry silnik. Oczywiście, znakomity, ma same dobre opinie i chociaż przez pewien moment strasznie chechłał i wpadał w taką wibrę, jak się go odpalało na zimno, ale po akcji serwisowej zostało to zlikwidowane i już tego nie ma. Przede mną garb poprzeczny i tutaj od razu pierwsza uwaga. Przy pokonywaniu takich przeszkód, szczególnie przy pełnym załadunku, musicie bardzo uważać, bo Proace zawieszenie ma zestopniowane bardzo miękko, bardzo komfortowo. Ci, którzy siedzą w drugim, w trzecim rzędzie, usypiają jak niemowlęta po przejechaniu trzynastego kilometra i odwiedzeniu pierwszej stacji paliwowej z suto zastawionym sklepem. Łatwość zasypiania w tym samochodzie to jest jego ogromna zaleta, domena. Co ciekawe, nikomu nie robi się niedobrze, bo zwykle miękkie, bujające zawieszenie kojarzy się z tym, że prędzej czy później gdzieś w trasie, jak się leci na Rzeszowszczyznę, dajmy na to, czy Zamość, czy Przemyśl, czy gdzie my tam jeszcze będziemy niebawem, to rzeczywiście y, miękkie zawieszenie nie sprzyja takim podróżom, ale tutaj nic złego jeszcze nikomu się nie zadziało.
O, i zobacz ta teraz. Bardzo dobre dwulitrowe H D I, w tym wypadku o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, bardzo głęboko osadzony, mogę powiedzieć jak w radiu. Jaka szkoda, że Państwo tego nie widzą, gdyż tego silnika z tej perspektywy ani z tej nie widać. Silnik, który jest sprawdzony w bardzo wielu modelach, który słynie z dobrej kultury pracy. Diesel jako jednostka wymierająca dzisiaj w takich samochodach absolutnie ma sens. Także ten moment obrotowy, który tutaj drzemie prawie czterysta newtonów, naprawdę się sprawdza. Ten samochód jedzie bardzo elastycznie, ma sześciobiegową przekładnię, manualną co prawda, ale jednak ma i naprawdę jest w stanie bardzo miękko, elastycznie, pięknie pociągnąć auto, w którym podróżuje na przykład, ile nas podróżuje na wyzwanie? Siedem osób, nie? No, plus bagaż, plus sprzęt telewizyjny, statywy, lampy, baterie, wszystko, to wszystko waży. On sobie z tym daje radę. Pamiętam mocne diesle, choćby koncernu Volkswagena swego czasu, dwa zero T D I, sto siedemdziesiąt koni z manualną skrzynią biegów. To był kataklizm, to była katorga. Tym samochodem nie dawało się jeździć, bo jak ruszałeś, to albo robiłeś kangura, albo paliłeś sprzęgło. Tutaj w ogóle tego nie ma. Auto jedną rączką się prowadzi, bardzo płynnie zmienia się biegi, bardzo dobrze w korku można ruszyć, przyhamować przy tych małych prędkościach, kiedy to sprzęgło najmocniej dostaje w kość, czyli na pierwszym biegu podczas ruszania, ten samochód przy tej mocy zachowuje się bardzo neutralnie. E, jakby co to jestem? O tutaj, o, za tym samochodem. Ale że jest to wersja family, taką wziąłem, żeby dopieścić moich współpracowników, ma dwoje drzwi otwierane po dwóch stronach samochodu, czyli można tu się na przestrzał przebić. Jakże to jest piękne, jakże to jest praktyczne i jakże to jest urocze. Te drzwi w topowych wersjach mogą być oczywiście elektryczne, fotelem przednie mogą być podgrzewane i z masażem, ale jeżeli kupuje się samochód, powtarzam, dla współpracowników, nie rozpieszcza się współpracowników. Drzwi elektryczne to był też element, który był dosyć zawodny w tych samochodach, te mechanizmy potrafiły się zacinać, a że my potrzebujemy tego samochodu tu i teraz zawsze. Wsiadamy, pach, pakujemy, jedziemy. Nie ma co się roztkliwiać nad luksusem, tylko trzeba po prostu yy, mierzyć te wszystkie wartości użytkowe. Pozycja za kierownicą. Bardzo zbliżona do samochodu osobowego, regulowana w bardzo wielu płaszczyznach. Ja siedzę teraz prawie na najniższym fotelu, ten fotel można bardziej unieść, zdecydowanie być bliżej sufitu. Ja wolę raczej siedzieć nisko. Kierownica tak samo regulowana w dwóch płaszczyznach. Zobaczcie, wyciągnięta albo wpisana w deskę rozdzielczą o bardzo szerokim zakresie. To jest w samochodach użytkowych niezwykle ważne. Kierowcy czasami prawie że mieszkają w tych autach, spędzają w nich wiele godzin każdego dnia, także ich pozycja za kierownicą musi być idealna. Przeogromne są przednie drzwi. Tutaj już jak w typowym dostawczaku, one są wąskie, ale są bardzo wysokie i mieszczą naprawdę multum schowków. Super wygodnie się wsiada do tego auta. Zobaczcie, tu jest normalnie wskok. Pyk. Fotel na wysokości bioder. I jeszcze tutaj ten próg. Bardzo wygodnie.
No jest tutaj ekran dosyć duży, ciekło, krystaliczny, ale no troszkę już ten system multimedialny lat ma. To jest system francuski, system koncernu P S A. Z Toyotą ma niewiele wspólnego. Te słynne ikony, to słynne menu, ta słynna wolno chodząca i no przestarzała już mocno mapa. Z tego się właściwie nie korzysta. Jak ktoś chce słuchać radia, to, to słucha radia, a tak naprawdę przy moim dobaniu, uchwycie telefonicznym stosujemy raczej telefon jako nawigację niż... Tu chyba żadnego celu nigdy w życiu nie wpisałem, żeby to be honest, jak mawiają Amerykanie. Ogromna klapa, która teoretycznie sama podjeżdża do góry i pod którą mieści się człowiek średnio wysokiego wzrostu. W sensie, że nie jestem średnio wysoki, tylko jestem wyższy niż średnia. O, pomiędzy średnim i wysokim, metr siedemdziesiąt dziewięć. O, mieszczę się jeszcze nawet na palcach, mogę stanąć. No i coś, co tutaj mamy, co nazywa się przestrzenią. Po to kupuje się te samochody. Ja wybrałem tę wersję Family po to, żeby dać odrobinę komfortu pasażerom drugiego i trzeciego rzędu. Oni mają swoje sterowanie klimatyzacji, oni mają swoje oddzielne fotele. Te fotele są takie jak zespół, kiedyś dwa plus jeden, czyli wyjmujemy albo podwójny, albo pojedynczy fotel. Ja teraz mam konfigurację raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Mogę jeszcze ósmą osobę tutaj usadowić i zawsze mam ten wybór. I zawsze to stosuję. Albo więcej bagażu, albo więcej pasażerów. Te fotele składa się w prosty sposób, ale trzeba uważać, bo one same w sobie są dosyć ciężkie, więc raz już pamiętam kiedyś, jak po koncercie pakowałem rzeczy i wywalałem jeden fotel, strzeliło mi w kręplu, bo człowiek mokry, spocony i ciągle w tym schyle tak stał, wyszarpnąłem ten fotel i gdzieś mnie tam odprostowało. Ale pokażę wam, jak to się robi. Robi się to dosłownie jednym ruchem. Pyk. O. I już całe krzesło jest wyjęte, bo my to nazywamy krzesło, a nie fotel, jakby co. O, teraz. Bardzo dobry promień skrętu, to auto jest długie, ale rzeczywiście tymi przednimi kołami zawija się tak, jakby miało chęć zawrócić w miejscu, jakby tylna oś miała stać, a przód skręcałby się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Duża zwrotność, a ta zwrotność nie przeszkadza w trasie, bo w trasie też jedną rączką, o, przy takim dosyć sporym luzie na kierownicy ten samochód prowadzi się łatwo i nie myszkuje po drodze. Jak wjeżdżamy w kałużę, nawet jak przyłapiemy delikatny akwaplaning, to to prowadzenie tutaj, sterowanie tym samochodem jest dosyć łatwe. No i jak to mówią, zima nas nie zatrzyma, bo dlaczegoż miałaby nas zatrzymać? Już dosłownie za kilka dni ruszam tym samochodem na narty. W Warszawie jest plus pięć i leje, ale wiem, że w górach może zima zaatakować nagle i temperatura może spaść do minus osiemnastu stopni. Zadziałam zatem prewencyjnie.
I zaleję swój samochód odpowiednim paliwem, jako że o diesla trzeba dbać. Czy to jest diesel nowy i młody, czy to jest diesel stary. Trzeba dać mu szansę, żeby współpracował z naprawdę y, dobrym paliwem. Czyli jakim? Takim, które jest odporne na zapchanie filtra paliwa do minus trzydziestu dwóch stopni. To jest bolączka, która nęka głównie stare diesle, które niestety narzekają na nadmiar wilgoci, że ten filtr się zapycha. Przy minus dwudziestu dwóch to paliwo nawet nie mętnieje jeszcze, czyli jest pełnowartościowe i jednocześnie pomaga zadbać o nasz silnik. Jest wzbogacone w dodatki, bo oczyszcza silnik z nagaru, ale nie jest wzbogacone w biododatki, które są zimą dosyć trudne w eksploatacji. Także zalewając nawet prewencyjnie cały zbiornik do takiego Proace'a, który pali osiem i pół litra, mam zasięg na prawie siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Wiem, że jeżeli nawet w ciągu tygodnia, dwóch te mrozy przyjdą, ja jestem na nie przygotowany. To paliwo nazywa się arktyczny diesel, a że rzeźko jest tak czy siak, to szybciutko zamykam wlew. Ten już jest bezpieczny, a ja lecę na kawkę. Jak wyglądają kwestie eksploatacyjne takiego samochodu, bo samochód za trzydzieści kilometrów osiągnie trzydzieści tysięcy na zegarze. No muszę Wam powiedzieć, że popełniłem jeden błąd, mianowicie wziąłem leasing na dwa lata i jednocześnie wykupiłem pakiet serwisowy, po czym okazało się, że pierwszy przegląd tego samochodu jest po dwóch latach. Bo przebiegiem tam chyba jest, nie wiem, z czterdzieści tysięcy kilometrów, katorga na pierwszym oleju czterdzieści tysięcy kilometrów, czy trzydzieści, tak jest to policzone, yy, lub dwa lata. Czyli tak naprawdę ja przed upływem dwóch lat już dostałem za ten samochód fakturę, auto było gotowe do rejestracji i na trzy tygodnie przed upływem dwóch lat, jak już tę fakturę dostałem, to pakiet serwisowy wygasł. Czyli pierwszy przegląd tego samochodu musiałem normalnie robić za kasę, a przez dwa lata płaciłem po czterysta osiemdziesiąt złotych za pakiet serwisowy. Jeżeli będziecie kupować nowy taki samochód, zwróćcie na to uwagę, że przez pierwsze dwa lata nie ma sensu kupować pakietu serwisowego, bo nikt takiego serwisu i takiego przeglądu przez te dwa lata w tym samochodzie nie przewiduje. Ja zaś jestem świadomym, mądrym i dobrym użytkownikiem samochodu, więc po pierwszym roku i po dziesięciu tysiącach kilometrów skierowałem ten samochód na wymianę oleju, chociaż producent tego nie zaleca. Oleju wchodzi tu bardzo dużo, bo to było chyba z sześć i pół litra, więc nie było tanio, ale po dziesięciu tysiącach wymieniłem ten olej, potem drugi raz wymieniłem olej przy dwudziestu tysiącach, kiedy robiłem pierwszy przegląd tego auta i teraz jak auto dobija do trzydziestu tysięcy, a wiem, że będę jeszcze je użytkował przez lat kilka, wymienię ten olej przedterminowo, w połowie interwału, który zaleca producent. Zalecam to w każdym odcinku, który robię i sam się do tego też, to jest najbardziej dobitny dowód, że sam się do tego też stosuję. Jeżeli samochód ma trudne warunki eksploatacji, bo z nami są trudne warunki eksploatacji, to wiem, że po prostu w ten sposób mogę mu pomóc i robię to z czystą przyjemnością.
No dobra, to wiemy prawie wszystko. Mrzy dalej. Auto pręży muskuły, ale ile to wszystko kosztuje? Topowa wersja ProAce'a kosztuje teraz nieco ponad dwieście tysięcy złotych. Taka jak ta, czyli bez tych ekstrasów, bez tych masaży, bez elektrycznych tylnych drzwi przesuwnych, kosztuje w granicach stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Poważne pieniądze, ale z drugiej strony na tym dziwnym rynku motoryzacyjnym, kiedy nowych samochodów dzisiaj nie ma, wyobraźcie sobie, że taki samochód, który ma dwa lata i cztery miesiące, jestem w stanie sprzedać niewiele taniej, niż go kupiłem te prawie dwa i pół roku temu. Jestem w stanie go dzisiaj sprzedać za około sto sześćdziesiąt do sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, bo nowych samochodów nie ma. A w biznesie zwykle jest tak, że jak ktoś potrzebuje takiego samochodu, to potrzebuje go tu i teraz. Czyli o rany, mam nowe przedsięwzięcie, nie wiem, będę organizował eventy teraz, bo wróciło to wszystko. Potrzebuję takiego busa. Idę do salonu, nie ma. Szukam używanego w pytę drogi. Także jeżeli ktoś ma taki samochód i go nie potrzebuje i chciałby go sprzedać, to jest w bardzo dobrej sytuacji. Ten, kto chce kupić taki samochód, ma nieco przerąbane. Najlepiej ma kto? Ma ten, kto taki samochód po prostu ma i może nim jeździć na co dzień. Niech mi ekipa powie, czy jest z tego samochodu zadowolona? Tak, no strasznie, no tak. Cały czas mi jęczą, że za ciasno trochę jest, tylko bo rzeczywiście to wnętrze, jak się upakuje tam siedmiu mężczyzn, to no bywają większe. No my służbowo w zakupie kontrolowanym jeździmy tę szóstką teraz. T szóstka ma to wnętrze nieco bardziej obszerne, ale i w prowadzeniu T szóstka jest ciut bardziej samochodem jednak dostawczym. Ja się cieszę ogromnie, że wciąż mamy w czym wybierać i że takie samochody są w stanie wzbudzić emocje. Pytają się mnie ludzie czasami na różnego rodzaju imprezach i spotkaniach. Panie Adamie, czy pana ta motoryzacja tak naprawdę jeszcze grzeje? Czy pana ta motoryzacja jara? I zobaczcie, można się tym samochodem ekscytować, który jest normalnym wozem użytkowym i tego, moi kochani, na co dzień i od święta wam życzę. Ekscytujcie się motoryzacją wciąż.